Dzisiaj obchodzimy 18. urodziny naszej lwicy Tyci, która urodziła się w naszym zoo. Jest córką Bruna i Luny, pary, która mieszkała tutaj u nas sporo lat i doczekała się wielu młodych. Tycia była niestety odrzucona przez matkę i wychowywana przez opiekunów, dlatego też jest z nami bardzo związana. Ja już znam ją ponad 13 lat i mam z nią bardzo dobry kontakt, także darzymy ją naprawdę tutaj dużym uczuciem i specjalnie dla niej zrobiliśmy taki tort. Można powiedzieć, że jest takim naszym oczkiem w głowie. Na pewno tutaj każdy opiekun też powie to samo. Tycia, pomimo tego, że już jest taką seniorką lwią, to jest bardzo taka energiczna, jeszcze ma dużo energii, lubi się bawić. Tutaj często na wybiegu można zobaczyć, jak się przechadza, czy właśnie się bawi. Także mamy nadzieję, że ten tort jej się spodoba i będzie zadowolona.